Dzień dobry, dziś jest dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, środa. Długo mnie nie było, wiem, nie było mnie w domu przez osiem dni. Machnęłam na wszystko ręką, bo u nas było bardzo zimno. Teraz akurat świeci słońce, ale dopiero od jakichś dwudziestu minut, bo wcześniej było pochmurno, padało i taką pogodę mamy właśnie już od dawien dawna. Może nie tak, nie tak, że jest deszcz codziennie, ale tak naprawdę codziennie jest bardzo, bardzo pochmurnie i mam bardzo mało słońca. Słońce było wtedy, kiedy nie było mnie w domu, czyli coś około niedzieli i poniedziałku wielkanocnego. I wtedy chyba dopiero te pomidorki mi ruszyły, bo jak wyjeżdżałam, to one były wszystkie bardzo malutkie. I teraz Wam pokażę temperaturę. Termometr to jest temperatura obornika. Tak to wygląda. Pomidorki. No i tak, znów świeci słońce i ja jestem ślepa. Tak wyglądają. Ładnie już wyglądają. W ciągu tygodnia ładnie poszły. Tutaj są pomidorki, które były wysiane prosto do gruntu. I tak prawdę mówiąc, one dogoniły te, które są tutaj z tyłu, takie większe troszeczkę. Muszę je teraz wziąć, jak będzie taka ładniejsza pogoda, i popikować tutaj w środku, bo są po trzy nawet razem rosnące, więc muszę je sobie przepikować. Tutaj, tutaj była papryka cyklon. Zostały tylko same nóżki. Mam tu jakiegoś ślimaka, którego nie mogę upolować. I tak wpierniczył mi dwie papryki. Tutaj jest papryka wczesna, czerwona kolekcjonerska. Dokładnie tak się nazywa. Były tutaj dwie sztuki, została się jedna. Mam resztę papryk w domu, na oknie południowym. Na tym oknie południowym na parapecie stoi mm, zbity z desek regał.
I co roku tam miałam zawsze piękne papryki, a w tym roku no to jest efekt tego, że nie ma słońca. Moja papryka w domu wygląda gorzej, gorzej niż ta, która, na którą teraz patrzycie. W domu papryka ma dwa listki właściwe, dwa liścienie, może trzeci, w niektórych się tam wyłania i to wszystko. Być może, jeszcze pokażę pomidorki, żeby było widać, tamte są niziutkie, bo są zacienione przez bok. Być może problem w moich paprykach leży w tym, poniekąd, że kupiłam ziemię do wysiewu i może z tą ziemią jest coś nie tak. W przyszłym roku już całkowicie zaprzestaję kupowania ziemi i będę korzystać tylko i wyłącznie ze swojego kompostu, który jest naprawdę już bardzo dobrze przerobiony. I będę wysiewać już tylko i wyłącznie prosto w kompost. Także tak jak widzicie, pomidorki ładnie wyglądają, szczególnie te, które nie są osłonięte, jeżeli jest jakieś słońce. Z tej strony ładniej, z tej już trochę gorzej. Słabiej wyglądają, ale tyle będę miała pomidorków, żeby u siebie w tunelu je posadzić. Także proszę słoneczko codziennie, żeby było jednak świeciło, bo ma bardzo duże znaczenie. No mieszkam tutaj w takim rejonie na północy, że tego słońca nie ma za dużo. Nazywamy to miejsce Małą Norwegią, <laughs> bo kiedyś mieszkałam w Norwegii, wiem jaki tam był klimat. Jak wyszło słońce, to po prostu życie wracało. Ale tak jak wspomniałam, tutaj mamy bardzo ciężko już um, kawałek dalej, pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów dalej jest słoneczko, czy jak dzwonię do mamy, niecałe osiemdziesiąt kilometrów jest słoneczko, a u nas jest po prostu pochmurnie. Tak jakby ktoś naciągnął jakąś kołdrę na niebo. I to, co teraz jest, ta pogoda, która jest teraz, że jest słoneczko, to tak jak wspomniałam, maksymalnie jest od trzydziestu minut, a jest godzina już około siedemnastej, więc sami wiecie, jak długo jeszcze słoneczko poświeci. Bardzo krótko. Od rana tego